Jesteśmy w Jeziorsku, fajny akwen, dużo ludzi, tutaj bardzo zawsze zawodników przyjeżdża, chcą tu przyjeżdżać, fajna organizacja, tutaj dużo podziwu dla Marka z Prima Jet Łódź, bo naprawdę organizacyjnie to stoi na najwyższym poziomie.
Niesamowicie wymagający. Y, Są tak duże fale, że aż przerażające. Ale fajnie, bo, bo będziemy sobie rywalizować i z zawodnikami, i sami ze sobą.
Ogólnie jest strasznie, no można powiedzieć, że koszmarnie naprawdę na fali, trzeba się mocno trzymać skutera, nie można się skupić bardzo na technice, tylko jak najbardziej, żeby utrzymać się na tym skuterze.
Nie lubię, jak jest płasko, bo po prostu warunki są wtedy, można powiedzieć, zbyt łatwe, a tutaj naprawdę idzie powalczyć, są niespodzianki, jest fala, jest wiatr.
Rękawiczki to podstawa, żeby ręce się nie ślizgały. Kamizelka, ja akurat mam takie, pokażę może, mam takie zabezpieczenie tutaj, e, żeby się nie uderzyć mocno w mostek i jest to bardzo potrzebne. No i oczywiście tak jak motocykliści mają na kręgosłup zabezpieczenie, my też mamy kręgosłup zabezpieczony, no i kask też jest bardzo istotny i oczywiście gogle. E, Z Patrykiem na pewno, e, bo Patryk bardzo dobrze pływa, e, z Adasiem Kuncem, e, z Amandą, ze wszystkimi. Z każdym będę mocno rywalizować, no więc trzymajcie mocno kciuki, żeby to pierwsze, drugie miejsce było.
Było sporo zamieszania, raptem zauważyłam, że zawodnik w ogóle stanął i jak najbardziej chciałam po prostu przyspieszyć. No ale jednak był jednak o kadłub y, szybciej niż ja, no i... Ale z trzeciego miejsca jak najbardziej się cieszę. W kategorii generalnej y, walczę o trzecie miejsce, także jestem z siebie zadowolona. Jest to tak naprawdę mój pierwszy sezon, który dokończyłam w całości. W zeszłym roku wystartowałam, ale od połowy sezonu.
Nie wiem, podobno zrobiłem falstart, no jak zrobiłem, to mnie ściągli na piętnaście sekund, no zawodnicy mnie wyprzedzili, brakło mi czasu, żeby wskoczyć na pierwszą pozycję, no jeszcze jedno kółko potrzebowałem, ale brakło czasu, skończyłem pierwszy bieg na drugim miejscu, ale jest okej.
Dla mnie to jest super trening tutaj, bo jest, są warunki bardzo wymagające, jest zafalowany akwen, także super warunki są. No ta fala nie jest wysoka, w Mistrzostwach Świata ta fala jest kilka razy większa, tak? Ale naprawdę można się dobrze przygotować. Zawodnicy tacy jak Konrad to są moi, kurde, tak, na, tak naprawdę <laughs> sparring partnerzy dobrzy i naprawdę z nimi można fajnie poćwiczyć.
To jest najlepszy polski zawodnik, ja się od niego uczę. G P jeden w tym roku miał być potraktowany jako, że tak powiem, biegi treningowe, żeby się opływać jeszcze bardziej. Docelową klasą jest G P dwa i tutaj chciałem o mistrza Polski powalczyć. No ale jak układ tabeli jak na razie jest na moją korzyść, jestem pierwszy i mam nadzieję, że zostanie tak jeszcze po tych trzech biegach i nic się nie zmieni i zdobędę i tutaj w G P dwa pierwsze miejsce i w G P jeden też pierwsze miejsce.
Konrad bardzo dobrze sobie radzi, jego skuter jest dużo słabszy, tak, a naprawdę i wychodzi dobrze ze startu i technikę ma opanowaną do perfekcji, a pływa dopiero drugi rok. Naprawdę potencjał na bardzo dobrego zawodnika. Będę cisnął od, od pierwszej minuty do ostatniej, tak, ja tutaj nie przyjechałem wygrać, tylko przyjechałem dobrze potrenować. Także sami widzicie, że pierwsze okrążenie i ostatnie jest w takim samym tempie. Jadę po to, żeby się dobrze wytrenować.
Sporo się działo, no szkoda, że ostatnio właśnie w ostatniej rundzie do wypadku doszło. No, całe szczęście, że nikomu nic się nie stało.
Byliśmy tutaj świadkami dość groźnie wyglądającej kolizji. Dwa skutery są rozbite.
No zdarzenie na wodzie, bo nie ma się co rozczulać, to jest sport kontaktowy, walczymy na wodzie, no nieraz ja w kogoś uderzę, nieraz ktoś u mnie, także ja zarówno jak i Adaś nie mamy do siebie pretensji.
Wyglądało bardzo niebezpiecznie, Adaś leciał z piętnastu metrów w powietrzu, no to więc upadek do takiej wody, no to może się połamać całkiem.
No, zawinił zawodnik troszeczkę bardziej siedemdziesiąt cztery, ale to powiedzmy, powiedzmy była to typowa walka na wodzie i takie rzeczy się zdarzają. To jest jednak sport kontaktowy bardzo.
Adaś dopłynął do końca, jest brązowym medalistą Mistrzostw Polski. Arek też bardzo dobrze dzisiaj pokazał, wygrał przede mną, więc jest drugi, ja jest, że tak powiem, jestem pierwszy.
Konrad Wróbel, mistrz Polski skuterów wodnych dwa tysiące dziewiętnaście w klasie G P dwa.
Jestem bardzo zadowolony z tego wyniku, zawsze jestem za Konradem Wróblem, więc dzisiaj udało mi się jego wyprzedzić na finale, więc mega z siebie zadowolony jestem. Nie ukrywajmy, Konrad jest bardzo dobrym zawodnikiem, przygotowanym technicznie, ćwiczy non-stop dwa razy dziennie, więc naprawdę gość jest nie do przeskoczenia. Jak nie zrobi żadnego błędu, mało kto go wyprzedzi.
No jest takie powiedzenie, że jak nie idzie, to nie idzie, bo w pierwszym biegu zostałem ściągnięty za falstart, tak trochę kontrowersyjnie, ale tego nie komentuję. W drugim ominąłem czarną boję, tego nie zauważyłem, dostałem koło w plecu, kończyłem bieg na czwartym miejscu.
No a w trzecim po prostu musiałem tylko dopłynąć, bo mi brakowało siedem punktów, żeby być mistrzem Polski, ale stwierdziłem, że, że jeszcze trochę popłynę i wygrałem ten bieg i dzisiaj zawody ukończyłem chyba na drugim miejscu. Przede mną wyścig w G P jeden, aczkolwiek on już nic nie wnosi do klasyfikacji generalnej, bo, bo tak jak mówię, nic się tam już nie zmieni, są karty rozdane, więc tylko się cieszyć z tytułu.
Tu dzisiaj mieliśmy przykład tego, że przy dużym wietrze i przy fali różne rzeczy się mogą wydarzyć. I nie zawsze ci, co mają najszybsze skutery na płaskiej wodzie, na lekko zafalowanym akwenie również są najszybsi.
Ciężko. <laughs> Ciężko, ale super. Jestem tak dumna, e, że zdobyłam też tutaj na tej eliminacji e, u siebie pierwsze miejsce. Bardzo mi na tym zależało i ciężka praca popłaca. Te wszystkie sezony, może nie tak sezony, jak wszystkie zawody, które w tym roku miałam, zaowocowały.
Drodzy Państwo, mistrzyni Polski w klasie Runabout G P cztery dwa tysiące dziewiętnaście, Ania Jakimek!
Rzeczywiście dałam z siebie wszystko. Można powiedzieć, że miałam klapki na oczach, tylko patrzyłam na drogę, na fale, jakie są i sprzęt mi dopasował się, nic się nie zepsuło, także jestem zadowolona z całego dzisiejszego dnia.
Bardzo się cieszę. Jesteśmy kobietami, więc fajnie, że my akurat stoimy na tych dwóch pierwszych, najważniejszych miejscach.
No ja się bardzo cieszę, bo sam kiedyś namawiałem Amandę, żeby startując w zawodach na Śląsku, żeby wystartowała w Mistrzostwach Polski. No, sezon chyba ma bardzo udany, bo jednak brązowy medal Mistrzostw Europy w G P cztery zmotywował ją i jak widać pływa bardzo dobrze, mimo dużej męskiej no, konkurencji.
Chciałbym podziękować za ten cały sezon wszystkim zawodnikom, wszystkim obserwatorom, sędziom, organizatorom, bo naprawdę może to z boku wygląda na dość łatwe, że co to zorganizować zawody, ale naprawdę trzeba bardzo dużo wkładu, przy tym nerwów i przede wszystkim pracy i chęci, żeby, żeby takie zawody rozegrać.